Powiedz, skąd przyjechałaś, Ada?
Ada, powiedz, skąd przyjechała.
Z odległych krain.
Tak, ja z odległych krain.
Śmiało, głośno.
Jest w Świętokrzyskim taka miejscowość jak Włoszczowa.
Pendolino tam staje!
Staje Pendolino. Już nie. <laughs> Już nie staje. Ale stawało.
A. Przejeżdża?
Przejeżdża. No i tak. Życzenia? Co mogę życzyć? Mogę życzyć słodkiego, miłego życia.
Koleżanka?
Ja cię nie pytam, skąd przyjechałam, bo jestem wytworem twojej wyobraźni. Jak otworzysz oczy, to może zobaczysz, że mnie tutaj nie ma. Ale jak już masz zamknięte oczy, to chcę, żebyś sobie wyobraziła, jakie może ci piękne życie. Życzę ci wszystkiego najlepszego w życiu, dużo uśmiechu, szczęścia z Jarkiem, który gdzieś tam zniknął.
Dobra, dalej dawaj.
Dobra, dalej. Łukasz wstaje.
Juleczko, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin, żebyś co roku to świętowała z takim przytupem jak dzisiaj. No i co, bawmy się wszyscy dzisiaj wyśmienicie. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci Jarek nago tańczy, a przede wszystkim dużo pieniędzy i dużo szczęścia. Wszystkiego najlepszego.
A co Jarek na to? <laughs>
Jarek tańczy nago.
On powiedział, że zatańczy i wszyscy słyszeli. Co tam następny? Co tam następny?
Telefon. Uda. Tutaj na młody. Do mikrofonu.
Wszystkiego najlepszego powiedz.
Wszystkiego najlepszego.
O, już coś.
Tutaj jest młody zaintegrowany.
Młody! Co życzysz pani młodej?
Co powiesz do mikrofonu?
Życzę dużo szczęścia.
Brawo, brawo. Tutaj mamy następnego gracza. Halo, graczu.
Do mikrofonu.
Co życzysz? Co życzysz?
Co życzysz?
Wszystkiego najlepszego. Co on powiedział? Co powiedział?
Wszystkiego najlepszego.
Dobra. Krótko i na temat. Obudziliśmy go. Głośno, nie słyszymy.
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Wszystkiego najlepszego, Julcia.
Przestraszona.
Dużo zdrowia i szczęścia przede wszystkim. Oby nie tyle.
Tak dalej.
Zwiał mi z kadru. Tutaj, halo?
Oliwia? Tak? Co powiesz? O nie.
Nie chcesz życzyć?
Ja. Jula, spełnienia marzeń.
Głośniej!
Głośniej?
Trzymać mikrofon.
Spełnienia marzeń i dobrych wyborów.
Ja ci też dołączam do życzeń wujka. Dobrych wyborów w życiu, żebyś nigdy nigdy nie żałowała. I szczęścia, pomyślności, życzliwych ludzi.
Może tylko powtórzę. Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc.
Panie, proszę.
Śpiewając już przez życie, odby przeleciał czas, przy dobrym apetycie i zdrowia 100 lat.
Pięknie! O Jezu, pięknie, super. Tutaj.
O, podanie? Dobra.
Ale przodem, przodem.
Wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i co ci życzyć. Obyś się jak najwięcej
Abyś sobie zapamiętała te 20 lat. Ale to my razem, to musimy razem.
To jak chcecie.
To jest tata twój, tata.
To możecie we dwóch. Nie, no nie musicie razem, osobno.
Julio, życzymy Ci dobrych życia, oczywiście od rodziców wszystkiego najlepszego.
Od taty, mama powie osobno. <laughs> A sąsiad co powie?
O, wszystkiego najlepszego.
Brawo. Dawaj, koło mamy stań.
A skąd pan powiedział, że ja sąsiad?
No chyba wiem. No powiedział, że koło sąsiada siada. Nie? Miał do wyboru żona, a sąsiada wziął żonę. Sąsiada. Czyli z sąsiadem się lepiej pije, nie? Niż z żoną, nie?
Gada się lepiej.
Wiadomo, na wódkę to się do sąsiada idzie, nie?
Nie chodzimy.
Nie no tam żartuję, to tak się mówi.
Raz na pół roku.
No i wystarczy.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, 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 zdrowia i spełnienia swoich najszczerszych marzeń. Powodzenia w nauce.
Dobra, idziemy.
Julio, wszystkiego najlepszego, spełnienia najmniejszych i dużych marzeń. Marzenia się nie spełniają Się spełnią wielkie
Ciekawe, kto jeszcze piosenkę tak ładnie zaśpiewa, jak pan.
Julka, wszystkiego najlepszego, zdrowia i pamiętaj, w życiu trzeba być bardzo zuchwałym i odważnym. Jak będziesz miała takie trudne chwile, wybory, to pamiętaj, trzeba w życiu być odważnym.
Juleczka, babcia ci życzy dużo zdrowia, szczęścia, oby ci nauka za ciężką skończyła.
Głośniej.
No jest głośno.
No dobra. Żeby wszyscy słyszeli. Brawo, do tego sitka mówimy. Do tego sitka. Do sitka.
Tam każdy
Ale do sitka.
Żeby ci przez życie,
Do sitka.
Do sitka.
żeby ci całe życie upłynęło w takiej urodzie i takiej krasie, jak jesteś sama. I wszystkich <laughs> spełnienia marzeń ci życzę.
Do sitka.
Teraz będzie. Tu, bo za jego zaraz łapiemy.
Ja byłam.
Też był?
No to kochana, słuchaj. Życzę Ci tego przede wszystkim, żebyśmy wiele wspólnych jeszcze imprez miały w tych klubach studenckich i wszędzie, bo zarobiście
Dzisiaj była pierwsza, skromna. Dzisiaj pierwsza, zaczęliście.
No i jeszcze do tego wiele miłości oczywiście, czy to ode mnie, czy od Jarka. Nie no. No i jeszcze tak, żeby dobrze Ci szło na studiach, bo ty jesteś bardzo inteligentną dziewczyną i o tym nie zapominaj. No i żebyś zawsze była taka piękna jak dzisiaj, bo naprawdę cudownie dzisiaj wyglądasz. Wszystkiego najlepszego, kochana.
Michał, chodź tu. Dawaj go. Trzymaj ten mikro.
Tobie.
Nie słyszymy.
A to bardzo dobrze.
Ale kamera słyszy, no nawijaj.
O Litwo, ojczyzno moja, zacznij.
No Litwo, ojczyzno moja, dawaj.
Tobie chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego. W tym najszczęśliwszym czasie twojego życia, w tych latach młodości.
Bliżej. Do sitka.
Abyś wychodziła z nami, abyśmy spotykali się razem i niech spotkanie będzie początkiem częstych spotkań.
Ja na to. O.
No to dobrze, spełnienia zdrowia, szczęścia, pomyślności, niepłamanych kości, ale jak już masz je łamać, to na czymś coś tego warte.
Jak ma się łamać, to co?
Jak już masz je łamać, to na czymś coś tego warte.
Dzięki.
Łap drewniany.
Okej. Pomimo, iż znam cię najkrócej.
Do sitka.
Przede wszystkim wszystkiego dobrego, oby twoi znajomi zawsze byli przy tobie, no i żebyś miała przede wszystkim bardzo lojalnych znajomych. Dzięki bardzo.